Dobry, rozmawiamy z panem Dominikiem Czarnotą, prezesem naszej klasy. Dzień dobry, panie Dominiku.
Witam, dzień dobry.
Panie Dominiku, mam na początek prowokujące pytanie. Czy robimy kolejny grzeczny wywiad pod tytułem dlaczego nasza klasa jest taka świetna i dlaczego ja jestem takim sympatycznym rozmówcą? Czy, że tak powiem, idziemy na ostro i pan spróbuje rozwiać moje wątpliwości i pytania, które mam dotyczące naszej klasy?
No, zdecydowanie nasza klasa jest świetna, ja jestem sympatycznym rozmówcą, ale jeżeli pan ma jakieś wątpliwości, to z chęcią postaram się je rozwiać. Więc proszę.
Super. Super. Przede wszystkim tak, proszę moich pytań nie kierować jako jakichś zarzutów osobistych do pana, bo wiem, że pan jest prezesem naszej klasy. Skłamie od 2 miesięcy niecałych?
No, nawet jeszcze nie dwóch, ale na pewno będę je odbierał osobiście, bo jestem bardzo związany z firmą i też już jestem długo w samej firmie, tak?
Aha. Panie Dominiku, dla mnie podstawowym odnośnikiem jest nasza klasa w stosunku do Facebooka. I to jest opinia taka ogólna, no i jesteście, że tak powiem, na tym samym rynku. Gdy nasza klasa wchodziła na rynek, to był fenomen. Bycie na naszej klasie było cool, było trendy, internauci zakładali profile. W tej chwili, moim zdaniem, jest to fakt, który można stwierdzić, następuje odpływ, wiele kont jest kasowanych na naszej klasie, ludzie przenoszą się na Facebooka. Co pan zamierza zrobić, żeby ten trend, no nawet jeśli nie odwrócić, to zatrzymać?
No więc jakby na początek chcę potwierdzić, że tak, jesteśmy w tym samym segmencie co Facebook. Z drugiej strony też chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy, o której często wiele osób zapomina. No, cały czas jednak w tym segmencie jesteśmy liderem i tutaj raczej chcemy w ten sposób się postrzegać i aktywnie działać i robić to, co do nas należy, a nie zastanawiać się, jak tutaj przetrwać ofensywę Facebooka i jak się przed nim bronić, tak? Z drugiej strony też proszę mi pozwolić na mały komentarz a propos tego, że to fakt, iż konta kasowane i użytkownicy odchodzą.
Są usuwane. Mhm.
No, generalnie rzecz biorąc, żadne dane tego tak naprawdę nie pokazują, takie powiedzmy sobie wiarygodne dane. No, z jednej strony proszę popatrzeć na Megapanel. Oczywiście Megapanel ma swoje ograniczenia i już też od dłuższego czasu toczy się dyskusja, na ile on dobrze mierzy, źle mierzy i tak dalej. Natomiast faktycznie cały czas mamy właściwie przyrost użytkowników w ramach tego badania. Styczeń to w ogóle był jeden z lepszych miesięcy w historii naszej klasy.
Ale muszę być krytyczny, przepraszam, wpadnę panu w słowo, bo ostatnie wyniki badań Genius Megapanel PBI za marzec pokazują, że wyprzedziła was nie tylko Wirtualna Polska, ale i Gazeta, co chyba to się pierwszy raz zdarzyło.
No tak, jasne, no ale jakby odnosząc się do tego spadku użytkowników, to za marzec straciliśmy tam, nie wiem, 20 czy 30 tysięcy użytkowników i to w sezonie, który jest spadkowy generalnie. I kiedy my tak naprawdę też obserwujemy, że jest i dobra pogoda i faktycznie jakby użytkownicy zawsze w tych miesiącach trochę mniej korzystają z samego portalu, jak i w ogóle z internetu pewnie.
Jeśli pan pozwoli, przepraszam, ja przybliżę naszym słuchaczom, że tak powiem, twarde dane.
Oczywiście tak.
W tej chwili Megapanel pokazuje, że macie ponad 12 milionów tak zwanych real users miesięcznie, prawda? Czyli jesteście tutaj, jeśli chodzi o liczbę, zdecydowanym liderem, dlatego że Facebook ma aktywnych użytkowników w tej chwili w Polsce około 6 milionów.
Znaczy, dokładnie, no tu też taki mały komentarz, tak? Megapanel mierzy osoby na stronie, w takim dużym uproszczeniu. To, do czego my się chcemy tak naprawdę odnosić, co dla nas jest ważne, to osoby, które są aktywne i zalogowane u nas w serwisie. Jeżeli weźmiemy taką miarę pod uwagę, no to faktycznie Facebook sam mówi o około 6 milionach użytkowników. Nasze wewnętrzne statystyki mówią o około 13 milionach użytkowników aktywnych w ciągu miesiąca, czyli takich, którzy logowali się chociaż raz w miesiącu. Z drugiej strony, jasne, proszę bardzo.
Znowu wpadnę, przepraszam, wpadnę znowu panu w słowo, żeby naszym słuchaczom wyjaśnić, bo mówi się też o tym, że real users Facebook w Polsce ma 10 milionów, przy czym chodzi tutaj o taki fakt, że pewne aplikacje Facebooka są dostępne bez zalogowania się. Czyli to, o czym Pan mówił tutaj, że wy liczycie tych użytkowników, którzy są zalogowani, stąd jest ta właśnie różnica, że mówimy nie o liczbie 10 milionów, a 6 milionów użytkowników Facebooka, prawda?
Dokładnie tak. I oczywiście jakby z naszej perspektywy wartość dla portalu tworzą ci użytkownicy, którzy są zalogowani, mają znajomych i są na portalu aktywni. Natomiast jeszcze co do gazety i wirtualnej, które nas wyprzedziły, no to znowu jakby proszę zwrócić uwagę na to, że wyprzedziły nas jako grupa Gazeta, czy grupa Wirtualna Polska.
Mhm.
To tak naprawdę wiąże się po prostu z tym, że portale takie horyzontalne bardzo mocno jakby idą w akwizycję, tak?
Mhm.
One też kupują inne serwisy i rozwijają takie poboczne obszary. No my chcemy się raczej skupić na tym swoim korowym produkcie, na głównej marce.
Na głównej marce. Mhm. Tu znowu dopowiedzmy, że na przykład taki serwis Szczuba należy do gazety, prawda? Mimo że tam oficjalnie nie występuje pod domeną gazeta. Na przykład serwis na sygnale to jest z kolei własność grupy Wirtualna Polska, prawda? Wy działacie pod marką NK w tej chwili, nk.pl.
Tak, dokładnie tak. Oczywiście też nie wykluczamy jakiejś akwizycji w przyszłości albo rozwijania jakichś innych marek, ale bardziej w takim kontekście eksperymentowania i szukania po prostu innych możliwości, chociaż zawsze te możliwości będziemy chcieli wiązać ze społecznością i to zawsze jakby pozostanie nasz podstawowy aset, tak?
Mhm. I panie Dominiku, proszę powiedzieć w takim razie, odpowiedzieć na takie pytanie. Po pierwsze znowu Interaktywnie.com, który też niedawno z panem wywiad przeprowadził, robił ankietę na temat usability różnych portali. No i tam no, nie wypadliście najlepiej, jesteście dopiero na 12. miejscu. To chodzi o to, jak użytkownicy oceniają no, taką przyjazność serwisu, prawda? Czyli tutaj są dosyć spore zastrzeżenia, gdzie Facebook w Polsce jest na drugim miejscu. Czy planujecie jakieś kroki, aby wasza pozycja w tym rankingu usability podniosła się wyraźnie?
Znaczy to znowu jedno małe sprostowanie, to nie jest jak użytkownicy nas oceniają, tylko raczej jak specjaliści, eksperci od usability nas oceniają.
Tak? Rozumiem, zgoda. Mhm.
No i tak, na tej liście znajdujemy się gdzieś tam w połowie stawki. Facebook oraz Twitter zajmują czołowe miejsca i są oceniane jako te, które są najbardziej przyjazne użytkownikom. I my oczywiście też robimy dużo w tym kierunku, tak? Staramy się wszystkie nowe rzeczy projektować zgodnie z zasadami usability. Jakby w naszym własnym interesie jest to, żeby ta strona była jak najbardziej przyjazna i prosta dla użytkowników. To też będzie kierunek, który na pewno będzie można zaobserwować w najbliższym czasie. Będziemy chcieli pewne rzeczy upraszczać. Chcemy, żeby te funkcjonalności były faktycznie takie przyjazne. Natomiast dlaczego jesteśmy teraz w środku stawki, tak? No to też musicie sobie zdawać sprawę z tego, że tak naprawdę ten nasz portal, on ma dosyć krótką historię mimo wszystko i I my rozwijamy się bardzo szybko. Też jak ja przychodziłem do firmy, to tak naprawdę w naszej klasie pracowało może 30-40 osób, teraz jest już ponad 200 osób. Tych różnych obszarów, różnych funkcjonalności, które powstały w ciągu 2 lat, jest naprawdę dużo. No i fakt jest taki, że my też cały czas się uczymy, cały czas się profesjonalizujemy i stajemy się taką coraz lepszą i sprawniejszą organizacją. Więc po prostu z czasem będziemy też zmieniać sam produkt i on zresztą zmieniamy go cały czas, on się cały czas zmienia i staje się coraz lepszy.
Mhm. No ostatnio można było zaobserwować, że pojawiły się takie przyciski lubię to, prawda? Czy coś na kształt lajków na Facebooku.
Fajnie, fajne, fajne, fajne.
Fajne, tak, dokładnie. Dokładnie. No myślę, że jest to niewątpliwie wzorowane na Facebooku, ale to bardzo dobry krok. Czy myślicie, bo takim drugim narzędziem komunikacyjnym jest oczywiście śledzik, prawda? Czy myślicie nad jakimś rozwojem tej opcji?
Tak, zdecydowanie tak. Generalnie ja też nie chciałbym teraz wchodzić w szczegóły, bo
Mhm.
no, dyskutujemy teraz o tym wewnętrznie, też zastanawiamy się, jakie rozwiązania wybrać. Natomiast no, śledzik on został wprowadzony, on też cały czas się zmienia i rozwija. Natomiast to, co już jakby zaobserwowaliśmy i co widzimy, to, że z jednej strony śledzik, z drugiej strony powiadomienia, które mamy w portalu, bardzo mocno się rozrosły. One właśnie stały się nie tak proste i nie tak przejrzyste, jakbyśmy chcieli, więc prawdopodobnie w najbliższym czasie też będziemy
Tutaj zmieniali.
się po prostu temu przyglądać i będziemy się starali coś w taki sensowny sposób tutaj uprościć.
Mhm. Panie Dominiku, jako że sam jestem przedsiębiorcą, nie mogę zapytać o jedną rzecz. Nie mogę nie zapytać o jedną rzecz. Dlaczego nasza klasa jest tak mało przyjazna dla przedsiębiorców? Ja może, jeśli pan pozwoli, w dwóch słowach rozwinę. Jeżeli mam osobiste na przykład konto na Facebooku, to mogę założyć sobie swój fanpage i robię to sam przy ekranie komputera, nikogo nie muszę prosić o zgodę. Ja wykorzystuję go mniej lub bardziej reklamowo i też Facebook ode mnie nic nie chce. Natomiast na naszej klasie, w momencie, jeżeli chcę założyć jakieś konto firmowe czy coś takiego, to mam przekierowanie skontaktuj się z działem reklamy. To jest pierwsza rzecz. Ale jest i druga rzecz. Odnośnie reklamy, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że musicie coś zarabiać, prawda? Tym bardziej jak pan mówi, że tak wzrosła ilość pracowników firmy, sam sobie zdaję sprawę, jakie gigantyczne to są koszty.
No jasne, oczywiście.
Ale teraz druga rzecz w związku z tym. Dlaczego tak olbrzymie korporacje jak Google, jak Facebook Schylą się po moje, że tak powiem, przysłowiowe 10 dolarów, jeśli zechcę wydać je na reklamę. Natomiast z tego, co przeczytałem w portalu Nasza Klasa, najtańsza reklama u Was kosztuje 5000, a ja przyznam się, że jej nie mogłem za bardzo znaleźć, a to, co mi wpadło w oko, to jest wykupienie pakietu za 10 tysięcy złotych. Pytanie, dlaczego nie chcecie moich 10 dolarów?
Ależ chcemy i będziemy, że tak powiem, robić wszystko, żeby te $10 wydane na naszą klasę jak najlepiej zadziałało dla Pana jako przedsiębiorcy i żeby Pan chciał więcej tych 10 dolarówek u nas zostawić. Fakty są takie, że znowu się trochę odwołam do tej naszej historii i powiedzmy sobie młodości jako organizacji. W momencie, kiedy jest mało ludzi w takiej organizacji, pierwsze co się robi, to tak naprawdę stosuje się do zasady Pareto, tak? 20% wysiłku, 80% efektu i my dokładnie właśnie to zrobiliśmy.
20-80, co?
Nie da się zrobić wszystkiego naraz. My założyliśmy dział handlowy, który w pierwszej kolejności uderzył w ten obszar, powiedzmy sobie, dużych reklamodawców, tak?
Mhm.
No bo tak naprawdę chodzi o to, że jest kilku ludzi, tych dużych reklamodawców nie jest aż tak wielu, więc można ich po prostu jakoś sprawnie obsłużyć.
Mhm.
Natomiast żeby współpracować z tymi mniejszymi reklamodawcami i sięgać po te przysłowiowe $10, trzeba z jednej strony zbudować odpowiednie narzędzia, z drugiej strony też odpowiednio rozwinąć dział do obsługi tego typu klientów. I teraz to się u nas dzieje tak naprawdę. Też <clears throat> jakby na początku chciałbym powiedzieć o tym, że działamy narzędziowo, tak? W sensie takim, że przygotowujemy narzędzia dla tych mniejszych podmiotów.
Mhm.
I pierwsze takie narzędzie, które pan znajdzie już w tym momencie na naszej klasie, to są grupy. My jeszcze grup nie promujemy tak bardzo i pewnie jakby nie wszyscy jeszcze wiedzą o tym, że mogą z takich grup skorzystać, ale grupy to jest właśnie narzędzie do zakładania mikrospołeczności, czy też do grupowania się. To z jednej strony jest produkt skierowany dla zwykłych użytkowników, którzy chcą, nie wiem, założyć grupę miłośników czegokolwiek, tak?
Mhm.
W poniedziałku na przykład, <laughs> tak?
Na przykład.
Ale to również jest narzędzie dla przedsiębiorców i to jest narzędzie, które tak naprawdę oferuje już bardzo dużo funkcjonalności. My tam zintegrowaliśmy zarówno śledzika, jak i forum, galerię zdjęć, jest możliwość zamieszczenia materiałów wideo. Także to naprawdę jest już narzędzie, z którym wiele można zrobić. A drugie narzędzie, nad którym pracujemy i ono już jest tak naprawdę w testach, to właśnie taki system samoobsługowej reklamy rozliczanej za klik. I tak naprawdę to pewnie o tym Pan mówi, mówiąc o Google i o Facebooku, które takimi narzędziami dysponują już od dawna.
Mhm. Tak, tak.
Oczywiście to, mówię, to jest sporo pracy i to jest generalnie duży projekt, żeby coś takiego udostępnić użytkownikom. I stąd pewnie takim gigantom łatwiej, natomiast no my też idziemy w tym kierunku i chcemy tak naprawdę być od strony reklamowej takim tak naprawdę pudełkiem z narzędziami dla wszystkich, tak? Z jednej strony chcemy mieć takie narzędzia dla dużych reklamodawców i współpracować z dużymi reklamodawcami, ale właśnie nie chcemy też, żeby powstało wrażenie, że zapominamy o tych mniejszych, bo ci mniejsi są dla nas bardzo ważni.
Rozumiem. Panie Dominiku, proszę w takim razie odpowiedzieć na takie pytanie. I załóżmy, że chcę jako firma zaistnieć na naszej klasie. I czy przewidujecie coś takiego, że mogę założyć swoje konto, które nie będzie oznaczone, że tak powiem w cudzysłowie, brzydkim określeniem konto fikcyjne? Bo konto fikcyjne to mi się kojarzy, jak tam Zosia ze Skierniewic zakłada fanpage, nie wiem, Lady Gagi, prawda? Natomiast, żeby nie... Czy taka rzecz jest już do zrobienia, czy będzie w najbliższym czasie?
To są grupy i to może pan zrobić dzisiaj.
Czyli jaką grupę mogę założyć, tak? Czyli mam firmę XYZ i zakładam grupę.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
Rozumiem.
I to działa i w tym momencie to jak najbardziej można zrobić. Znów,
I tam jest jakiś mechanizm, nie wiem, no, zapraszania jakichś znajomych, czy coś takiego.
tak, jak najbardziej.
Czyli rozumiem, że tak, żebyśmy tutaj dali naszym słuchaczom jasność. To, co na Facebooku jest profil, to u Was jest no też profil, prawda?
Tak jest.
Natomiast fanpage, rolę fanpage'a mają u Was pełnić w jakimś sensie grupy.
To
Dobrze zrozumiałem.
dokładnie tak. I tu znowu odwołam się do tych naszych historycznych zaszłości. Kiedyś nie mieliśmy takiego narzędzia, więc użytkownicy, którzy mają pewne potrzeby i są inteligentnymi ludźmi, wymyślili, że te potrzeby można załatwić narzędziami, które posiadamy.
Mhm. Mhm.
Ponieważ jedynym narzędziem to był profil, więc ludzie ludzie zaczynali zakładać profile, które pełniły rolę i jakby spełniały potrzeby grupowania się. Więc stąd powstały profile fikcyjne, bo w pewnym momencie musieliśmy zacząć rozróżniać te realne profile osób od tych fikcyjnych, które spełniały właśnie taką funkcję grupowania ludzi wokół jakiegoś tematu.
Mhm.
Teraz już od pewnego czasu udostępniliśmy narzędzie grup, które jest dużo lepsze niż ten profil fikcyjny, które w dużo lepszy sposób spełnia tą potrzebę grupowania się. I będziemy ją powoli promować. Tak jak mówię, jeszcze nie wyszliśmy z taką dużą akcją promocyjną tego narzędzia, dlatego że jeszcze je cały czas dopracowujemy i to jest taka trochę jeszcze beta dla nas. Aczkolwiek to już jak najbardziej działa, jest dla wszystkich dostępne.
I panie Dominiku, to w takim razie, jeśli pan pozwoli, jeszcze jedno nurtujące mnie pytanie. I moim zdaniem to jest w dużym stopniu siła Facebooka oparta jest na udostępnianiu aplikacji, prawda? Że ludzie mogą sami tworzyć różne ciekawe aplikacje. W większości są to jakieś aplikacje, powiedzmy, no, średniej klasy, tak to określmy, ale powstaje sporo ciekawych, które zdobywają bardzo wielu miłośników. I natomiast wy praktycznie nie udostępniacie API. Jak tutaj to wygląda? Czy tutaj jakieś plany macie w tym zakresie?
Znaczy, na pewno będziemy bardzo mocno inwestować w API. Widzimy, że to jest obszar, w który warto inwestować i który ma duży wpływ na rozwój portalu. I to zarówno będziemy inwestować w API dla takiego własnego użytku, bo niektóre rzeczy po prostu łatwiej da i szybciej da się zrobić, mając API i mogąc też wewnętrznie wykorzystać API. Z drugiej strony rozwijamy je też, nie wiem, dla reklamodawców, jak i dla deweloperów. Teraz pytanie, czy będziemy mieli tak całkowicie otwarte API, jak ma w tym momencie Facebook?
Facebook. Mhm.
Znaczy, powiem szczerze, że nie wiem, tak? W tym sensie, że na razie stoimy na stanowisku, że warto mieć zamknięte API, natomiast też dopuszczam taką możliwość, że kiedyś zmienimy zdanie, tak? A dlaczego w tym momencie jednak chcemy mieć zamknięte API? No, też proszę zwrócić uwagę na to, że te popularne aplikacje, czy te popularne gry, to nie są na Facebooku, to nie są aplikacje, które zostały wydewelopowane przez, nie wiem, przez jakichś studentów, amatorów w garażu i tak dalej. Ten biznes bardzo mocno się też profesjonalizuje. I fakty są takie, że te najpopularniejsze aplikacje to są programy dewelopowane przez gigantyczne firmy typu Zynga, Plinga i Generalnie światowych, globalnych liderów. My w tym momencie z wieloma z tych światowych liderów już współpracujemy i już w naszym katalogu gier mogą Państwo znaleźć gry profesjonalnie przygotowywane dla sieci społecznościowych. Z drugiej strony sam Pan powiedział o tym, że ze względu na otwarte API trafia na Facebooka mnóstwo takich śmieciowych programów, które są bardzo niskiej jakości. My trochę chcemy tego uniknąć, tak?
Mhm.
Trochę chcemy postawić tutaj na jakość, szczególnie we współpracy z zagranicznymi podmiotami. Działając tak, jak działamy teraz, mamy tak naprawdę oręż do tego, żeby zadbać o odpowiednie tłumaczenie, lokalizację i w ogóle odpowiednią jakość tych aplikacji. Podobnie jak i mamy dzięki temu oręż do tego, żeby zadbać o dane naszych użytkowników. Bo też pamiętajmy, że w sytuacji Facebooka dane częściowo są przekazywane jakby do aplikacji, tak?
Mhm.
Cała ta idea Facebook Connect i generalnie nawet jak pan instaluje jakąkolwiek aplikację na Facebooku, to trzeba się też zgodzić, tak?
Tak, to trzeba wyrazić zgodę. Mhm.
No my też bardzo mocno zwracamy na to uwagę i dbamy o to, żeby tutaj żadne dane gdzieś dalej nie
Nie wyciekały. No tym bardziej, że w Polsce mamy GIODO, prawda, a Facebook ma centralę za granicą, w związku z tym tutaj, no może chyba, tak mi się wydaje, troszkę być mniej, że tak powiem, ostrożny w pewnych działaniach.
wyciekały. Znaczy, dokładnie tak, to jest też coś, co ma duży wpływ na jakby warunki konkurencji z Facebookiem dla nas. Facebook jest zarejestrowany w Stanach Zjednoczonych, gdzie te ograniczenia prawne właśnie szczególnie w zakresie danych osobowych są dużo mniej restrykcyjne niż w Europie. To jest w ogóle globalnie problem wszystkich tych lokalnych sieci społecznościowych.
Mhm.
My oczywiście działamy pod polskim prawem i tutaj staramy się być bardzo mocno zgodni z wymogami naszego
No musicie być, nie macie innej możliwości, prawda?
Dokładnie, no nie mamy innej możliwości.
Mhm.
Też ze swojej strony bardzo mocno staramy się zwracać na to uwagę, bo wiemy, jak to ważnym, jak to jest ważny problem w Polsce. Też wydaje mi się, że świadomość Polaków w tym zakresie jest bardzo duża. Było wiele różnych, powiedziałbym, takich informacyjnych wydarzeń, tak, które rozpropagowały tą ideę ochrony danych osobowych w Polsce, więc my naprawdę tutaj staramy się być bardzo ostrożni i bardzo dbać o dane użytkowników. W przypadku Facebooka tak naprawdę wszystkie dane są w Stanach Zjednoczonych, pod amerykańskim prawem.
No, Facebook przez to ma, powiedzmy, większe możliwości, tak? Natomiast działa jakby na tych samym rynku i oferuje usługę tym samym użytkownikom.
Rozumiem. Panie Dominiku, to na koniec jeszcze jedno pytanie. Czyli możemy założyć, że po wakacjach będzie Pan miał coś interesującego w swojej ofercie dla firm, nawet małych firm?
Tak, zdecydowanie.
Czyli ja przyznam się, że w najbliższym czasie, 9 czerwca, robimy szkolenie pod tytułem Facebook dla firm. Czy możemy się umówić, że pod koniec września będę mógł przeprowadzić w Lublinie takie szkolenie pod tytułem Nasza klasa dla firm?
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że może nawet i wcześniej powinniśmy coś takiego zorganizować. Nie pokazywać wszystkich narzędzi, które będą, ale już teraz naprawdę wiele rzeczy można zrobić.
Okej. Dziękuję Panu bardzo. Myślę, że rozmowa nie była niemiła, ale wyjaśniliśmy chyba sporo, sporo wątpliwości i dziękuję bardzo za szczere odpowiedzi na moje pytania.
Dziękuję serdecznie i do widzenia.